Dzień doberek. Jak widzicie, Doblo już w garażu. W garażu jest prąd, ale za to nie bardzo jest miejsce. Tych moich klamotów, rzeczy, ciuchów, książek, sprzętu wszelkiego jest jeszcze tyle, no że niestety tutaj całą dodatkową przestrzeń w garażu zabierają i nie mogę otworzyć drzwi tylnych, będąc w garażu. Oczywiście mogę wyjechać z garażu, ale ponieważ garaż jest długi, fajnie by było, żeby także w czasie, gdy samochód jest w środku, no żeby można było jednak się dostać do, do tej całej tylnej przestrzeni auta. Aby to umożliwić, wymyśliłam sobie, że dobrze by było wykombinować jakieś takie półki, regały tutaj pod ścianami gdzieś, żeby tam przerzucić część rzeczy. No i wówczas dostanie się do tyłu samochodu byłoby odsłonięte i możliwe. Zakupiłam jakieś takie niezbyt drogie na znanym portalu. No i zobaczymy, czy będą coś warte, czy się te półki będą w ogóle nadawały. No to zapraszam do obejrzenia i sprawdzenia, jak to będzie wyglądało.
No i w całej historii chodziło o to, żeby można było tu w garażu z tyłu otworzyć drzwi swobodnie. Za dwa dni wracam, rozładowuję tutaj jeszcze do końca i wtedy biorę się właśnie za wyklejanie szarym filcem. Dobra, fajowo. Można otworzyć i śmiało zostaje miejsce. A jakbyście chcieli zobaczyć profesjonalne regały garażowe, warsztatowe, zapraszam serdecznie na kanał W D Warsztat. Pozdrawiam i polecam. Link w opisie. I jeszcze przypominam, że to pod tym filmikiem należy zamieścić w komentarzu hasło konkursowe. Kto wie, o co chodzi, ten wie. Kto nie wie, zapraszam, obejrzyjcie poprzedni filmik. Czyli tak, zamieszczamy hasło, trzeba być subskrybentem kanału, a wyniki losowania zrobimy sobie w czwartek za tydzień. I to tyle w tym odcinku. Tradycyjnie, kochani, pogody ducha, pogody za oknem. Do zobaczenia!